Co dzięki, Marcin? Skończyłeś? Niech zgadnę. Słabi jesteście. Miłość w kulturze. Miłość z kulturą. Chciałeś powiedzieć. Kultura głupcze. O Boże. trzydzieści siedem ym, ym, masz lat, czyli sporo czego? Lat, lat masz sporo? Nie, to w kwiecie wieku jesteś. Człowieniu, kurwa. Nic tylko żyć. Z młodszą. W fazie. Na ramieniu. Ale w takiej fazie, którą widzisz tył naprzód. <laughs> W sensie w lustrzanym odbiciu, czyli w złej, w złej, w złym po- położeniu. Dziękuję. Jak to Matek mówi, dziękuję za palcówkę. Nie, dziękuję za palcóweczkę. <laughs> Czy u mnie gorąco? W chuj. O siódmej rano robiłam live'a i tak siedziałam i pot ciekł mi tak o, spod pachy. Zrozumieć, kurwa, świat. No. Ja to nie ogarniam. To nie na mój łeb w ogóle jest. Ty już siwa, no jak już? Już od dawno, ja już jestem siwa od ponad dwudziestu lat. Nie, nie farbuję włosów. A widać? <laughs> Czy to są pofarbowane włosy? Dobrze, że myję. Miałam takie horrory dzisiaj, ale kurwa takie i nie wiedziałam, nie wiedziałam, że mi się to śni i nie mogłam się obudzić. Takie bzdury totalne. A chociaż i tak uważam, że, że nie jem jakoś obleśnie zbytnio. Dziękuję bardzo. Dzięki serdeczne e, za wsparcie.